Każdy z nas raz na jakiś czas wychodzi do restauracji. Nieważne, czy to jest wyjątkowa okazja, czy po prostu wyjście na kolację, jest kilka takich podstawowych, kluczowych zasad, których nie powinieneś łamać. Dlatego zebrałem 7 najczęstszych błędów, które bardzo dużo o tobie mówią. Jeśli będziesz ich unikał, to w każdej sytuacji zrobisz dobre wrażenie. Nieważne, czy będzie to romantyczna randka, czy spotkanie biznesowe z ważnym klientem. Pokażę Ci, jak być mężczyzną z klasą, a nie tylko takiego udawać. Dzisiejszy film nagraliśmy dzięki uprzejmości Pałacu w Komierowie. Świetne miejsce. Naprawdę Wam polecam. Zresztą nawet nagrywałem film opowiadający całą historię tego budynku, a także rodziny, która ma to wszystko w posiadaniu od ponad 1000 lat. Ale do tego tematu krótko wrócę na końcu tego filmu. No dobra, ale wracając do tematu błędów. Chcę, żebyś miał to ułożone po kolei. Tak od wejścia do wyjścia z restauracji. Chronologicznie. Ale z pierwszym błędem cofnijmy się jeszcze wcześniej, bo on jest popełniany, zanim nawet wyjdziesz z domu. Mowa tu oczywiście o złym ubiorze. To nie jest snobizm, to jest szacunek do osób, z którymi wspólnie zasiadasz przy stoliku, do obsługi, do innych gości. Wejście do restauracji w wyciągniętej bluzie z kapturem i w dresach to jest komunikat, który wysyłasz do wszystkich wokół. Mam gdzieś wasz wysiłek, mam gdzieś tę okazję. Moja wygoda jest najważniejsza. Ta para, która siedzi przy stoliku obok, może obchodzi właśnie rocznicę i jest to dla nich ważny dzień. Wiem, że to przecież nie twoja sprawa, ale czy nie byłoby bardziej komfortowo, jakbyś pasował do sytuacji? Bo wysoka kultura osobista to nie to, jak ty się czujesz, ale jak inni czują się w twoim towarzystwie. A pomyśl, jaki komunikat wysyłasz osobie, z którą tam jesteś. Mówisz jej bez słów: ten wieczór nie był dla mnie na tyle ważny, żeby poświęcić 5 minut na włożenie czystej koszuli. Nie postarałem się dla ciebie. W komentarzach często czytam: ten styl to nie dla mnie, bo nie mam okazji, żeby się ubierać tak elegancko. Masz, tylko tego nie wykorzystujesz. W restauracji ciężko być za bardzo ubranym. Nawet jak pójdziesz w garniturze, to nie będzie to nic dziwnego. Wykorzystaj to i nie narzekaj, że nie masz gdzie się dobrze ubrać. A osoba, która ci towarzyszy, na pewno to doceni. Ale na dziś już zostawmy temat ubioru. Jak się ubrać do eleganckiej restauracji, pokażę ci w dodatkowym filmie. I to nie będzie teoria, po prostu nagram to, jak sam się ubrałem. Myślę, że ten film pojawi się już w tę sobotę na kanale. A teraz wracajmy do zachowania. Dobra, przeszedłeś selekcję przy wejściu. Podchodzicie do stolika. I co robisz ze swoim płaszczem? Albo z marynarką, którą chcesz zdjąć? Widziałem to setki razy. Facet siada i niedbale przewiesza płaszcz przez oparcie swojego krzesła. On się ciągnie potem po podłodze, zbiera kurz, kelnerzy muszą go omijać, potykając się o rękawę. Wygląda to po prostu niechlujnie.
Chyba w każdej restauracji są wieszaki albo szatnia. Korzystaj z nich. To nic nie kosztuje, a pokazuje, że wiesz, jak się zachować. No a co, jeśli to jest ten jeden pojedynczy wyjątek, gdzie nie ma szatni i nie ma żadnego wieszaka? Wtedy składasz płaszcz starannie i kładziesz go na pustym krześle obok. I tu jest jeszcze jeden detal. Powiedziałbym, że nawet ważniejszy niż twój płaszcz. Twoja partnerka. Kiedy podchodzicie do stolika, twoim pierwszym ruchem nie jest siadanie. Twoim pierwszym ruchem jest pomoc. Delikatnie odsuwasz jej krzesło, pozwalasz jej usiąść, dosuwasz krzesło. Ty zdecyduj, gdzie ona ma usiąść. Wybierz to miejsce, z którego będzie miała ładniejszy widok. To takie lepsze miejsce. Bądźmy dżentelmenami. Dopiero wtedy zajmujesz się sobą. To jest drobny gest, który nic nie kosztuje, a pokazuje, że to ona jest w centrum twojej uwagi. To jest klasa w najczystszej postaci. Usiadłeś. Jest miło. I wtedy to robisz. Odruchowo. Wyciągasz z kieszeni telefon i kładziesz go na stole obok talerza. Może ekranem do dołu, bo tylko wibruje. Może ekranem do góry, żeby widzieć powiadomienia. Wiesz, co właśnie zrobiłeś? Właśnie postawiłeś mur między sobą a osobą naprzeciwko. Właśnie wysłałeś jej głośny i wyraźny komunikat. Jesteś tu, rozmawiasz ze mną, ale tak naprawdę czekam na coś ważniejszego. Jesteś mniej istotna niż dowolne powiadomienie, które może się pojawić na tym ekranie. To jest współczesny grzech numer 1. To jest definicja totalnego braku szacunku i braku obecności. Za każdym razem, gdy ten ekran się podświetli, twój wzrok instynktownie ucieknie w tamtą stronę. Urywasz kontakt wzrokowy, przerywasz rozmowę w pół zdania, zabijasz cały nastrój, który próbujecie zbudować. No a teraz wyobraź sobie odwrotną sytuację. Mówisz jej coś ważnego, a ona w tym momencie bierze telefon i zaczyna scrollować Instagrama. Jak byś się poczuł? Zlekceważony. Dokładnie tak samo ona się czuje, gdy twój telefon leży na stole. Panowie, zasada jest jedna i nie ma od niej wyjątków. Schowaj ten telefon. Zanim jeszcze usiądziesz przy stoliku, wycisz go i schowaj do wewnętrznej kieszeni marynarki albo głęboko do kieszeni spodniej, tak żeby cię nie kusił. Na te 2 godziny kolacji świat się nie zawali. Gwarantuję ci. Bądź tu i teraz. Okaż jej szacunek. To zaprocentuje w przyszłości. Dobra, telefon schowany, jesteś obecny. Kelner podaje menu. Zamawiacie. I na stole leży ona. Pięknie złożona, materiałowa serwetka. No i zaczyna się problem. Nie wiesz, co z nią robić. Przekładasz ją z lewej na prawą. Przesuwasz, żeby zrobić miejsce na kieliszek. Czasem leży tak obok talerza przez pół posiłku. A najgorszy scenariusz? Bierzesz ją i zatykasz sobie za kołnierz koszuli jak śliniak. Widziałem to, naprawdę. A co robisz na koniec? Wycierasz nią usta, gnieciesz w kulkę i rzucasz na brudny talerz z resztkami sosu. Panowie, to są te małe detale, które natychmiast zdradzają twoje obycie. Zasady są 3 i są banalnie proste. Po pierwsze, gdy kelner przyjmie od was zamówienie i odejdzie od stolika, to znak, że kolacja się rozpoczyna. Dania są wybrane, więc bierzesz serwetkę Rozkładasz ją jednym płynnym ruchem, nie strzepujesz jak prześcieradło i kładziesz ją sobie na kolanach. Ta strona, którą możesz otworzyć, ma być bliżej ciebie, ponieważ jeśli musisz wytrzeć usta serwetką, to wycierasz je wewnętrzną stroną. Dzięki temu serwetka od góry i od dołu pozostaje czysta i nie ubrudzi ci ubrania. Po drugie, co jeśli musisz wstać w trakcie, bo na przykład na chwilę wychodzisz do toalety? Co robisz z serwetką? Składasz jeszcze raz na pół i kładziesz na siedzeniu swojego krzesła, nie na stole. Po trzecie, koniec posiłku. Wstajesz, bierzesz serwetkę z kolan, luźno ją składasz i kładziesz po prawej stronie talerza. Nigdy na talerzu. To nieestetyczne i utrudnia pracę kelnerowi, który musi potem wyciągać ten brudny materiał z pomiędzy resztek jedzenia. A i dodatkowa sprawa. Jeśli serwetka jest papierowa, to nie kładziemy jej na kolana. Wtedy po prostu zostaje na stole. Zaczynasz jeść. Najczęstszy błąd? Odkładanie sztućców tak, że końcówki dotykają obrusa. Ktoś zahaczy, sztućce się zsuną, ubrudzą stół, ciebie, jeszcze spadną na podłogę i narobią hałasu. Pamiętaj zasadę. Sztućce raz podniesione ze stołu już nigdy na niego nie wracają. Ich miejsce jest zawsze na talerzu. Dwa ważne ułożenia, które Ci wystarczą. Sygnał pierwszy, robię przerwę. Odkładasz sztućce w odwróconą literę V. To jest jasny komunikat dla kelnera. Jeszcze jem, proszę nie zabierać mojego talerza. I sygnał drugi. Skończyłem. Układasz sztućce równolegle razem na godzinie 4:20. To jest uniwersalny, międzynarodowy sygnał. Dziękuję, skończyłem, można zabierać. Kelner podchodzi, widzi ten sygnał i zabiera twój talerz bez zadawania zbędnych pytań. Bez przerywania ci rozmowy. To jest właśnie klasa. Płynna, cicha komunikacja, która sprawia, że cały wieczór jest po prostu gładki. Zamawiasz wino. Podchodzi kelner lub sommelier, prezentuje ci butelkę, otwiera ją i nalewa ci odrobinę do spróbowania. I wtedy u wielu facetów włącza się tryb eksperta. Zaczyna się spektakl. A widziałem już naprawdę różne rzeczy. Zaczynają agresywnie kręcić tym kieliszkiem, jakby próbowali uruchomić helikopter. Potem wkładają cały nos do kieliszka i głośno wciągają powietrze. Biorą łyk i płuczą usta jak płynem do zębów. Nie rób tego. Kelner nie próbuje sprawdzić twoich umiejętności, a ty nie robisz recenzji dla Makłowicza. Weź kieliszek za nóżkę, weź mały, spokojny łyk. Jeśli wszystko jest w porządku, a w 99% przypadków tak jest, uśmiechasz się do kelnera, kiwasz głową i mówisz: dziękuję, jest bardzo dobre. To jest pewność siebie. Autentyczność jest zawsze w cenie. Udawanie?
Nigdy. I wreszcie grzech siódmy, najważniejszy. Ostateczny test Twojego charakteru. Ale najpierw, jeśli podoba Ci się film, wrzuć proszę lajka i zostaw subskrypcję, bo wiem, że wielu z Was ogląda, a nie subskrybuje. Czas to nadrobić. Dziękuję. Więc błąd siódmy. To jak traktujesz obsługę. Na pewno gdzieś to widziałeś. Pstrykanie palcami, wołanie przez całą salę, machanie. Panowie, to jest dno. To jest absolutny brak klasy. Nic, absolutnie nic nie zdradza Twojego braku wychowania i Twoich kompleksów szybciej niż arogancja wobec ludzi, którzy po prostu wykonują swoją pracę. Chcesz przywołać kelnera? Jesteś mężczyzną z klasą, więc robisz to z klasą. Po pierwsze, cierpliwość. Restauracja to nie jest fast food. Po drugie, kontakt wzrokowy. Gdy kelner przechodzi obok, starasz się spotkać jego wzrok. Gdy to się uda, wystarczy lekkie skinięcie głową. On zrozumie i podejdzie, gdy tylko skończy poprzednią czynność. I dwa magiczne słowa, których uczy się dzieci, a które często dorośli zapominają. Proszę i dziękuję. Czy mógłbym prosić o rachunek? Dziękuję, było bardzo dobre. To są fundamenty. Miarą twojej klasy nie jest to, jak traktujesz swojego szefa czy ważnych klientów. Miarą twojej klasy jest to, jak traktujesz kelnera, barmana i panią z szatni. I to tyle. 7 grzechów głównych. Jak widzisz, żaden z nich nie dotyczył pieniędzy. Żaden nie wymagał specjalistycznej wiedzy. Wszystkie sprowadzają się do dwóch rzeczy. Do szacunku i do pewności siebie. Kiedy masz opanowane te podstawy, przestajesz się stresować. Przestajesz myśleć o tym, co i jak masz zrobić. I możesz skupić się na tym, co w wieczorze jest najważniejsze. Na rozmowie, na jedzeniu i na osobie, która siedzi naprzeciwko ciebie. To jest prawdziwa elegancja. To nie jest coś, z czym się rodzisz. To jest coś, czego się uczysz. A teraz krótko o miejscu, w którym się znajduję. Pałac Komierowo poznałem na początku tego roku. I poza tym, że ma bardzo klimatyczną restaurację, którą miałeś okazję zobaczyć tutaj na przebitkach, pyszne jedzenie, to całe to miejsce jest absolutnie magiczne. Musisz wiedzieć, że jest z nim powiązane wiele znanych historycznych postaci, jak na przykład Henryk Sienkiewicz. Ta energia i historia tutaj została. Cieszę się, że mogę Ci pokazać to miejsce i serdecznie Cię do niego zapraszam, bo przyjeżdżając tutaj, czujesz się jak u siebie w domu i wspierasz hotel, który nie jest zagranicznym koncernem, a jest w polskich rękach, w tej samej rodzinie od ponad 1000 lat. I ja zaglądam tu regularnie. Czasem po prostu, żeby odpocząć w tych pięknych, eleganckich wnętrzach, a czasem, żeby popracować, tak jak teraz. Bo musisz wiedzieć, że poza nagraniem filmu pracuję tutaj nad zimowym AppBookiem. Na ten moment piszę treść teoretyczną. Bardzo mi zależy, żebyś poza świetnymi stylizacjami na zimę i linkami do najlepszych rzeczy, miał również niezbędną wiedzę teoretyczną. I muszę Ci powiedzieć, że pracować w takich warunkach, w takim wnętrzu, w spokoju, w ciszy, to jest naprawdę przyjemność. Ostatnio dostałem wiadomość od Pawła, że premiera szybciej niż w grudniu miałaby sens. Mieszkam w górach, pierwszy śnieg już widziałem, przymrozki są, jak wychodzę do pracy. Do grudnia zmarznę. Mam wrażenie, że jesień to najkrótsza pora roku. I ja bardzo dziękuję za tę wiadomość. Dużo mi to pokazuje. I tak jak odpisałem Pawłowi, biorę to pod uwagę i już teraz ogłaszam, że premiera będzie jeszcze w listopadzie. Mam nadzieję, że się cieszysz. Daj znać. Ale kiedy dokładnie? Tego sam jeszcze nie wiem, choć mam na datę premiery naprawdę ekstra pomysł. Oglądaj filmy regularnie i zaglądaj na kartę postów, a wspólnie ustalimy datę premiery. A teraz dziękuję Ci za Twój czas. Daj znać w komentarzu, który z tych 7 dzisiejszych błędów był dla Ciebie największym zaskoczeniem, albo który najczęściej widujesz u innych. A może widziałeś inne denerwujące Cię błędy w restauracjach? Sekcja komentarzy, jak zawsze, jest Wasza. A my widzimy się w następnym filmie w ten weekend, gdzie pokażę Wam fajną stylizację do eleganckiej restauracji. Trzymaj się!